Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Z okazji wielkiego sukcesu Igi Świątek na Wimbledonie, chociaż jak mi ostatnio jeden z widzów powiedział, jak chcesz tak do Anglików mówić, to się mówi Wimbledon. Nie Wimbledon, tylko Wimbledon. Więc na ostatniego sukcesu na Wimbledonie <laughs> postanowiłem otworzyć jakiegoś sztosa. No i mam pełno sztosów amerykańskich, no ale to by była aberracja, żeby otwierać amerykański sztos na sukces Polki w meczu z Amerykanką, tak? No, sztosów polskich coś tam mam, ale myślę, ale tak naprawdę co wziąć, nie? Takie najbardziej sztosy sztosy, no to mam rzeczy, które już dawno są poza handlem, gdzieś tam nawet może jakaś Buba Extreme gdzieś tam jest, nie? Ale coś, co jest teraz takie współczesne, <laughs> tak? Co jest teraz być może jeszcze nawet do kupienia, nie? Mówię, coś tam powinienem mieć jakieś Spinty Barrel Brewing, ale raczej rzeczy... Na pewno powinienem mieć jakieś sztosy z Funky Fluid, bo mi przysłali całą paczkę tam urodzinową. No ale mówię, jednak <clears throat> jak myślę o tym polski sztos, no to pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to jest samiec alfa. Serio. Ja mówię, ja miałem kupionego samca alfa. Mam też jakiegoś samca alfa starego, ale mówię nie, kupowałem w tym roku. Kupowałem samca alfa. W ogóle żałowałem, że troszkę jakby nie szarpnąłem się, bo chciałem się szarpnąć, znaczy nie chciałem się szarpnąć, nie? Bo zobaczyłem trzy samce alfa. Ten, można powiedzieć podstawka i dwa z dodatkami. Jeden był chyba z wanilią, drugi był, nie wiem, z kawą czy z czymś takim, nie? I jak już przyjechałem do domu, mówię, czemu ja nie kupiłem tych trzech? Przecież to nie jest majątek, stać mnie, tak? I mogłem nagrać, żebyście wy nie musieli. Takie ironiczne, nie? Co prawda mogliby się tam chłopaki troszkę z Artezana obruszyć, ale nagrałbym to w takim sensie, żebyście wy nie musieli wydawać 150 zł A żebyście wiedzieli, który z samców alfa jest najlepszy. Przecież to powinno się nawet klikać. No ale już... A dobra. No i nie byłoby okazji wypić tego samca alfa, tak mi przyszło do głowy samiec alfa. No to wsadziłem go do lodówki dosłownie na 30 minut. No i zobaczymy. No i zobaczymy, czy dowiezie. Ale muszę wam powiedzieć, trochę się go naszukałem. Ja mówię, gdzie ja go dałem? No bo oczywiście nie jest łatwo znaleźć, ale znalazłem. Natomiast nie ułatwiła mi sytuacji ten kapsel biały golas, bez laku, bez niczego. Naprawdę, no bida. Bida. Ja wiem, że wiele razy tutaj przy tym stole i przy innych kląłem na ten lak, co się kruszy, ale już browary to ogarnęły, tak? To znaczy wiedzą już, jak zrobić lak, który się nie kruszy. Jednak bez tego laku... Więc troszku jednak taki niedosyt. Ja wiem, że to jest zbędne totalnie, tak? Ale just saying. Imperialny Stout Samiec Alfa Bourbon Barrel Aged 2024. 13% alkoholu. Ekstraktu nie znamy. Piwo ciemne, niefiltrowane, pasteryzowane. Składniki: woda, słód jęczmienny, płatki owsiane, chmiel, drożdże. Best before 31 marca 2027, więc prawdopodobnie było rozlewane 31 marca tego roku. Chyba. No chyba, że w zeszłym, ale raczej nie. No dobrze, no dobrze. W ogóle to miałem zupełnie inny plan dzisiaj na degustację i na nagrywanie. Ale ojciec zadzwonił, czy przychodzę oglądać Igę razem, nie? Ponieważ ja aktualnie jestem słomianym wdowcem, więc mówię, nie, wiesz co, ja będę nagrywał degustację raczej. No szkoda mi tam oglądać ten mecz, ale najpierw zrobię trening. No i poszedłem na ten trening, na trzecim kilometrze podkręciłem kostkę. Ja mówię, o, znak, znak, więc wróciłem do domu. Na szczęście mam nadzieję, że ta kostka, tak bardzo delikatnie ją podkręciłem, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok i te 170 km jednak zrobię, ale trochę mi stanęło przed oczami widmo, że jednak nie wystartuję.
Ale na razie nie panikujemy. Co prawda do startu 5 dni, ale mam nadzieję, że mówię, będzie dobrze. No ale muszę też powiedzieć, że ten mecz, jakkolwiek wynik spektakularny, wygrać 6-0 oba sety, no to jest deklasacja, to jest różnica klas. I teraz tak, no nie można powiedzieć, że ta przeciwniczka była skontuzjowana, czy coś takiego, ale no straszny niedosyt, nie? Chciałoby się, żeby ona tam, żeby była walka, żeby było ten, a to był tak jednostronny mecz, że niedosyt. Mam nadzieję, że tak nie będzie z samcem alfa, więc opowiedziałem tę historyjkę wcześniej. Słodziutki. Czekolada, wanilia, bardzo intensywna. Piwo, jeśli dobrze pamiętam, kosztowało 55 zł, więc nie tak znowu drogo, nie? Kiedyś było droższe, na pewno. Gdzieś pod 8 dych, myślę, podchodziły samce alfa. Barwa czarna, nieprzejrzysta, piana szczątkowa, ale coś tam się wytworzyło, ale od razu zniknęło. Z butelki był intensywniejszy, bardziej waniliowy. Tutaj taki bardziej ciemny, bardziej palony. Spróbujmy. Agresywny. Nie, że nieułożony, ale agresywny. On nie jest schłodzony. Albo nie jest mocno schłodzony, ale i tak, i tak bym nie chciał, żeby był mocno schłodzony. Pierwsze, co mnie uderza, to jednak grzanie w przełyk. Jest wanilia, jest duża paloność, czyli to nie jest taki słodziak. Czekolada, popiołowość, paloność, kawa. Dość długi, palony posmak, czyli taki stoutowy, tak jak stouty imperialne kiedyś były. Czy nie pastry, nie pastry stout, nie taki, który jest po prostu bardzo, bardzo słodki, wyklejający i tak dalej. Chociaż oczywiście sam ekstrakt, który gdzieś tu pewnie jest między 25 a 30, same te nuty bourbonu, czyli te waniliowe, one sprawiają, że całość sprawia jednak troszkę słodkie wrażenie.
Nie, no to jest sztos, to jest sztos, bez wątpienia. Myślę, że spokojnie jak macie i nie musicie otwierać, to trzymać. Myślę, że ono za 2, 3 lata, 4 będzie lepsze. Natomiast też na potencjał do leżakowania pozytywnie wpływa to, że on jest wyrazisty. Naprawdę, to jest konkret goryczka, duża paloność. Jednak ma się co ułożyć, jeżeli chodzi o alkohol. No ale jest to bardzo dobrze zrobione piwo. Jest to bardzo dobrze zrobione piwo i jest to piwo, które no jednak ma markę. To znaczy, myślisz sztos, przychodzi ci coś do głowy i o wiele większa jest szansa, że przyjdzie ci do głowy samiec alfa niż, nie wiem, jakiś tam blend 0,5 Funky Fluid, nie? Po prostu takie rzeczy nie przychodzą do głowy na myśl, co jest sztos. Wymień jakieś, co ci się kojarzy ze sztosem? No samiec alfa. Oczywiście niektórzy powiedzą Imperium Prunum. Imperium Prunum już myślę, że dawno nie. Może wymrażane piwa z Komesa, chociaż ja jednak bym powiedział, że chyba jednak nie. Być może, że dlatego, że ja ich nie trzymam, bo je dostaję premierowo, nie? Czyli nie ma tego efektu, że... Ale myślę, że komes lodowy, no dobra, tylko że tych komesów lodowych też jest ileś i one się bardzo ze sobą różnią, tak? Natomiast samiec alfa, wiemy co to jest. Imperialny stout, Bourbon Barrel Aged, czy Barrel Aged. Jest słodkie, jest słodkie, ale ta słodycz jest w drugim łyku, tak? W pierwszym łyku on był palony. Palony, kawowy, może nawet nieco popiołowy. Teraz już tego nie czuję. Teraz czuję słodycz.
To jest też dobre, że on się rozwija. Czekolada, ta wanilia. Znaczy, najpierw była paloność, kawa, czekolada. Teraz więcej wanilii, jakichś takich pralin. On nie jest bardzo gęsty. No ale czuć, że ten, mówię, myślę, że gdzieś, nie wiem, pewnie 25 to minimum. Obstawiam, że jednak nie 30, czyli gdzieś między 25 a 30, jakieś 27. Zdziwiłbym się, gdyby to była 30, ale no teoretycznie może też być, ale raczej nie. Mówimy oczywiście o ekstrakcie. Ale to jest z tych, które są, jak na ten ekstrakt, to tutaj nie ma bardzo dużo tych cukrów resztkowych, czyli nie jest tak jak pastry stouty, że on jest bardzo słodki, czyli też ma bardzo dużo tej maltozy, wiecie, o co chodzi. Maltodekstryny. Tak sobie miałem taką myśl, że jak kurde tego piwa było mało, jak był na nie hype, to jest tak samo jak z tym zwycięstwem Igi Świątek, nie? Że jak łatwo jest kupić takiego samca alfa, no to mówisz, no, nie, no dobry, nie? Dobry, ale to już nie jest to. <laughs> To już nie jest to, jak trzeba było się tam liczyć na to, że rzucą, nie rzucą, prosić, żeby ci odłożyli, czy coś. Były takie akcje, że gdzieś tam przyjechało na sklep, nie wiem, kilka butelek, 2, 3. No a teraz myślę, że w Drink Halli ja go jakiś czas później na pewno widziałem. Czy on nadal jest w Drink Halli, to nie wiem, ale bym się nie zdziwił. No bo jednak hype się skończył, nie? Hype się skończył na samca alfa. Ogólnie, jak widziałem w, jak to powiedzieć, w takim podsumowaniu dla akcjonariuszy Pinta Barrel Brewing, w Polsce skończył się hype na Barrel Age. Tak naprawdę Pinta Barrel Brewing bardzo dużą część produkcji po prostu sprzedaje za granicę, dlatego że jest atrakcyjna cenowo, dlatego że jest mocno wyhypowana na Untappdach poprzez różnego rodzaju festiwale, na które jeździ.
No i dlatego chętnie ludzie to tam zamawiają do tych sklepów swoich specjalistycznych. Natomiast w Polsce ten rynek niestety, ale nie wiem, czy się skończył, czy się nasycił, ale faktem jest, że nie ma problemu. Nie ma problemu z kupieniem samca alfa, nie ma problemu z kupieniem piw z Pinty Barrel Brewing. Oczywiście browary temu przeciwdziałają w jakimś sensie, tam wypuszczają single barrele, tak, single caski, tak, że to z jednej beczki tylko, to już jest limitowana edycja, ale ponieważ jest tego dużo, to już trudno jest taki naprawdę wielki hype zrobić. Bo z jednej strony ja uważam, że to dobrze. Z jednej strony ja uważam, że to dobrze, bo po to było moje sztosy muszą być drogie, kurwa muszą, żeby można było wejść do sklepu i kupić, dajmy na to, samca alfa. A nie żeby to ludzie kupowali z myślą, że kurwa dom sobie za to wybudują, nie? Bo tak niektórzy myśleli, nie? Że nakupują Imperium Prunum i tak dalej. Mam Imperium Prunum z pierwszej warki, ile można za to dostać, nie? Stary, nie wiem, no. Jak ktoś jest najarany, bo nie pił, to może ci stówę da, ale generalnie rzecz biorąc to nikogo, nie? Są oczywiście piwa, które są w cenie, no na przykład ta wspomniana przeze mnie Buba Extreme, ale to dlatego, że ich po prostu było kilkaset butelek na całą Polskę i nigdy więcej już ich nie było. I nie będzie, więc z każdym miesiącem, z każdym rokiem tych butelek na świecie jest mniej. Ja jakieś tam chyba jeszcze ze dwie mam, ale na pewno nie Jacka Danielsa, który był najlepszy. Ale nie o tym, nie o tym, nie o Bubie Extreme teraz. O samcu alfa. Więc powiem tak, jak macie, nie musicie go pić, bo akurat jakaś okazja wam trzymać. Trzymać. Moim zdaniem, no jednak doceniam to, że to nie jest słodziak. Doceniam to, że to nie jest pastry stout, tylko jest to wytrawny, mocno palony, charakterny imperialny stout. Ale tu się ma jeszcze co ułożyć. To znaczy ten alkohol jednak troszkę grzeje. On jest dość... Ta jego paloność też daje gwarancję, że z czasem on nie będzie szedł, on się nie będzie pogarszał, a raczej będzie się polepszał.
Nie, to jest bardzo dobre piwo, żeby nie było, że jestem rozczarowany czy coś. Natomiast mówię, to jest paradoksalnie dopiero jak już zdecydowałem, już tam zacząłem tutaj rozkładać wszystko, to doszedłem do wniosku, że to jest bardzo dobra analogia, nie? Że taki sukces, który jest wywalczony po prostu wbrew wszystkiemu, tak? Wbrew, znaczy okupiony jakimś niesamowitym, gdyby dajmy na to ta Iga Świątek wygrała 2-1, po prostu by było, nie wiem, w pierwszym secie by przegrała powiedzmy 6-4, tak, w drugim by przegrywała 3-0, odbudowała się i jednak jakimś tam cudem w tie-breaku wygrała 7-6, tak? I w tym trzecim secie też w tie-breaku, czy jak to tam się nazywa, całego meczu, też wygrała i nadludzkim wysiłkiem i w ogóle cudem i ten, to by to było bardziej epickie, wszyscy by to przeżywali, wszyscy by to pamiętali. To i tak jest epickie wydarzenie, tak? Tak samo jak to piwo. To i tak to jest bardzo dobre piwo. Ale wchodzisz, kupujesz, nie no, imperialny stout, no nawet nie taki słodki. Mógłby jeszcze poleżeć, albo warto, żeby poleżał. No, fajny bourbon. No nie, no fajnie, fajnie. <laughs> Myślę, że jednak sukces Igi jest większy niż jakość tego piwa w historii samców alfa, ale myślę, że dużo inaczej, że gdybyśmy wzięli to piwo z 2024 roku i przenieśli się wehikułem czasu do, dajmy na to, 20 roku, to bardzo możliwe, że ono jest obiektywnie dużo lepsze niż to z 20, 18, 19, ale tego efektu wow, tego efektu, tego wrażenia już nie robi. Dlatego, że za łatwo przychodzi. <laughs> Paradoksalnie, nawet nie dlatego, że jest drogie, nie? 55 zł naprawdę, to moim zdaniem to jest dobra cena. Uczciwa. No ale widzicie, na laku poskąpili. Dlatego tak tanio, no, budżetowo.
Wielkie gratulacje dla Igi Świątek. Nie powiem, że jestem dumny, bo jako, prawda, mówiący tym samym językiem, mieszkający w tym samym kraju, w żaden sposób się nie przyczyniłem do sukcesu Igi Świątek. Natomiast no, wielkie gratulacje, bo to jest po prostu niebywały, niebywały sukces. Oczywiście można powiedzieć, a bo jej się tam ułożyło, bo te najsilniejsze jej przeciwniczki poodpadały, te wszystkie jej klątwy, ale też niektóre klątwy pokonała, więc to nie jest tak, że jej się to na tacy ten, no ale nie da się ukryć, że ten finał, no i oczywiście to świadczy o jej klasie, o tym, jak ona wielki progres zrobiła, jak była psychicznie do tego nastawiona, jak zmiażdżyła tę przeciwniczkę, ale no był to jednostronny pojedynek, nie? No. Dzięki wielkie za uwagę. Ta degustacja normalnie powinna pójść dla wspierających, no bo taki samiec alfa, no wiadomo, że to aż tak się nie wyklika, ale może jak dałem Igę Świątek tam z tą paterą <laughs> na miniaturkę, jak dam, to może to się wyklika. Ale od razu mówię, że to są piwa, które na kanale otwartym no w zasadzie racji bytu nie mają. Tutaj jednak Imperator <laughs> 12%, a nie samiec alfa 13%. Można powiedzieć, Kopyr, no sprzedałeś się, tak? Nie chcesz promować craftu, tylko zależy ci na wyświetleniach. Generalnie tak, <laughs> zależy mi na wyświetleniach, bo wiem, że potencjał jest. Natomiast no, faktem jest, że takie rzeczy, takie piwa no, się nie klikają, no. Nie klikają się, bo jest ich mało, są drogie, są trudno dostępne. Ciężko jest zrobić hype na takie piwo, no gdyby ono było w Lidlu, no ale nawet jakby było w Lidlu, to no to chyba by trzeba było zrobić jakąś miniaturkę, że ideał sięgnął bruku, takie sztosy w Lidlu to skandal, nie? I o, <laughs> to wtedy może by się kliknęło. Natomiast prawda jest taka, że takie rzeczy się nie klikają, więc jeżeli takie rzeczy was interesują, nie tylko takie, ale też na przykład te sztosy z Ameryki, które być może kiedyś tam otworzę, <laughs> to one będą dla widzów wspierających kanał. Wiem, że na początku troszkę popełniłem błędów odnośnie tego, jak sobie wyobrażałem materiały na kanał dla widzów, materiały dla widzów wspierających kanał. I wyszło na to, że tam będą jakieś odpady, <laughs> że tam będą jakieś rzeczy, które w ogóle to są nieudane, w ogóle same złe piwa i w ogóle nieudane degustacje. Więc to się już zmieniło. Tam będzie większość degustacji. Większość degustacji na kanale otwartym będę się starał, żeby tu były głównie 1000 IBU, treści edukacyjne, no i oczywiście piwa szeroko dostępne, czyli koncerniaki regionalne, ale niekoniecznie takie sztosy. W każdym razie zachęcam do dołączenia do grona wspierających. Tam już, kurka, nawet nie wiem ile, ale pewnie z 500, z 300 filmów dla wspierających, więc sporo. I oczywiście jak dołączycie, to od razu macie dostęp do wszystkich. Wasze zdrowie.